Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam fansim. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek City Bus Manager. Zaczynamy standardowo od harmonogramu. Moi drodzy, widzicie konto pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Jak myślicie, czemu? Czemu? Czemu tak sobie zostawiłem? Powiem wam dzisiaj, ale za chwilę. Najpierw, moi drodzy, lecimy z harmonogramem. Dziękuję wam za komentarze, moi drodzy, dziękuję wam za komentarze, dziękuję wam za porady, za linie nowe, które będą realizowane, są zapisane, moi drodzy, na liście, także nie jest to tak, że idzie to w próżnię. Spokojnie zapisuję sobie to wszystko na takiej dużej kartce i sukcesywnie będzie to realizowane. Ja jeszcze sobie tylko przejrzę plan. Troszkę tych kierowców zatrudniłem. Też pisaliście w sugestiach, żeby to zrobić. I tak też się stało. I tych kierowców będzie przybywało. Przybywało. Moi drodzy, patrzymy na zadania, które są do <clears throat> zrobienia. Nazywa się to Święto Miasta. Będzie trwała od niedzieli, czyli dopiero od następnego odcinka. Ale dzisiaj będzie inwestycja w nową zajezdnię autobusów, czwartą już e, zajezdnię autobusów. Sprawdzam wiadomości i jest informacja, że e, szczyty tutaj kursowania będą co dwadzieścia minut e, w, dla sto dwudziestki siódemki. A tutaj mamy Pewnie jeśli chodzi o nadgodziny, tutaj mamy co dziesięć minut, a tu co dwadzieścia minut. To są te miejskie linie. Jeszcze Golden Wales Award dzwoni, połączenie przychodzące. Gratulacje, otrzymaliście nagrodę dla najlepszej firmy autobusowej w naszym rankingu. Otrzymujemy dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ja pierdzielę. Moi drodzy, ale przychód piękny. Co do miasta, dzisiaj, jeśli chodzi o odcinek, nie będę, nie będę tworzył dzisiaj żadnej nowej linii. Przygotowuję się na niedzielę i poniedziałek, to będą te dwa dni, gdzie trzeba będzie mieć troszkę autobusów, a ja dzisiaj, właśnie teraz, będę tworzył nową zajezdnię. I robimy zooma. Coś ta myszka mi tak słabo z tym zoomem działa, ale jest ok. I tutaj będzie Ostrobramska zajezdnia się tworzyła, więc ja sobie tutaj klikniemy zajezdnię, dodaj zajezdnię, zajezdnia będzie właśnie tutaj sobie wyjeżdżała, albo tutaj, nie? Albo tutaj, bo jak dam tutaj, to te autobusy będą musiały zawracać. Damy sobie tutaj, o, i damy ją na tu pięćset tysięcy, siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Znaczy później będę zawsze mógł ją rozbudować, dwadzieścia pięć miejsc na razie. W standardzie może zróbmy dwójki i to będzie sześćset dwadzieścia pięć tysięcy. I tak też zrobię. Mamy nową zajezdnię, będzie można ją pokolorować. Damy jej kolor czerwony? Dobra, niech będzie. Dobra, będzie miała kolor czerwony, no. I powolutku będę tutaj... A właśnie zajezdnię, bo ją trzeba chyba nazwać. I to jest... Jakie ząbki? Jakie ząbki? To Warszawa jest. Warszawa. Zajezdnia, słuchajcie, mamy tutaj Ostrobramska. Ostro, B, Ram, Ska. Zajezdnia Ostrobramska. O, i, i Enter, i Enter. Jest Ostrobramska, jest Marymont, jest Ursynów Południowy, jest zajezdnia główna, to jest Mokotów, nie? Dobra, mamy już czwartą zajezdnię, hura, hura, tutaj będą tworzone linie w stronę Wawra, w stronę Wesołej, tutaj będzie można, uj, mapki jest, panie, o jest, gdzie tego tworzyć, o ludziska, tutaj nawet są, mm, Wołomin jest, do Wołomina nawet dochodzi ta mapa, a nawet jeszcze ciut, nawet za Wołomin.
Yy, nawet chyba w stronę, w stronę Otwocka to idzie. Sulejówek jest, proszę bardzo, pewnie jakieś linie podmiejskie są. Jest i tutaj zakręt. Jest i zakręt już z tym nowym rondem, fajnie. Także będzie można tutaj z tej zajezdni naprawdę wyprowadzić kilka linii. Zresztą pisaliście, że, że można tutaj w tą stronę pójść. Ja oczekuję od Was propozycji e, mniej więcej dla zajezdni Ostrobramska, jakie linie, ja sobie to zapiszę. Także pierwsza prośba do Was, jakie, zajezd-, jakie linie autobusowe wypuszczać z Ostrobramskiej? Nowe linie, bo już te, które mam, no to one są przypisane, nie chcę już za bardzo ruszać i mieszać, ale nowe dla tej części tutaj Warszawy i miejscowości podwarszawskich będziemy puszczali. Oczywiście w stronę Piaseczna też będą linie puszczane, no to mamy z Ursynowa będą jeździły, ale to nie dzisiaj. E, będziemy też mogli, o, w zasadzie będę mógł też mapkę rozszerzyć jeszcze bardziej w lewo i zobaczymy, czy tutaj do Łomianek dochodzi. Do Łomianek dochodzi. To są Łomianki. Łomianki są. No, łomianeczki są, słuchajcie, także będzie można w tą stronę też coś tworzyć. Bardziej widzę, że w lewo by trzeba było mapkę odkryć. E, ale teraz kierowcy. Bierzemy się za kierowców, moich kierowców i będę musiał przejrzeć jak gdyby od końca, czy ktoś jest do zmiany. Tak, mamy tutaj, zgłosiło się ostatnio cztery, pięciu kierowców. Bardzo Wam dziękuję i zapraszamy nowych kierowców do jazdy tutaj wirtualnej firmie autobusowej i będzie Leo Messi. Leo, o, taki nick jest, no to, to zapisujemy, no będziemy mieć piłkarza również. Dobra. Sprawdzamy dalej, czy ktoś tutaj jest niestandardowym kierowcą. Jest tutaj, będzie do zmiany. Ja mam długopis, będę sobie od razu wykreślał na bieżąco. M K M. M K M. E, M K M, czekajcie, co tutaj jest? E, Nutria, jeśli dobrze widzę. Mam takie małe, w małe kropkę pisałem. Dobra, pisałem to trochę na kolanie, ale, ale jest. Dobrze, M K M Nutria również jest dopisany do listy moich kierowców na zajezdni e, głównej i od razu pod spodem kolejny to będzie e, Legasek. Legasek. Dobra. Jest zapisany. Legasek jest zapisany. To jest trzeci kierowca. Idziemy do tyłu.
Idziemy do tyłu. Michael Games, to się wszystko zgadza. Matthew Tucker, to na pewno nie. Tego kierowcę trzeba będzie zmienić na Paris. Paris. Malinow. Paris Malinow. Nie, Paris Malinow V W. Jak Volkswagen. Malino, dobra. To jest czwarty kierowca dzisiaj i jeszcze jeden. To będzie Ikarus. Szukamy. Tutaj będzie, proszę bardzo. Jest kierowca, ma już nawet prowadzi autobus. Będzie Ikarus. Taki nick. siedem dziewięć dziewięć, pewnie od linii autobusowej, podejrzewam. No, także mamy, słuchajcie, przypisanych pięciu kierowców. Bardzo fajnie, że się zgłosiliście. E, mamy informację, że jeden z autobusów ma nieprzypisaną zmianę. Trzeba przypisać. Jest tutaj Manik. Eee, tu jest Manik. O nie, Sola, Solariska jest. Dobra, Solariska. Więc teraz tak, zostało mi, przyspieszymy sobie grę, bo jest czwarta rano. Przyspiesz-, przyspieszymy sobie grę. W sobotę jakichś wielkich dochodów nie będzie. Mam jeden warsztat. I tak się zastanawiam, słuchajcie, żeby zlikwidować, wyburzyć te dwa stanowiska i tutaj w ich miejsce wstawić. Czy mi jest, czy mi są potrzebne dwie lakiernie? Uważam, że nie. Ale będzie mi potrzebna jeszcze, słuchajcie, tak, jedna stacja benzynowa. Się tak zastanawiam, w którym miejscu zrobić tą stację, żeby mi nie kolidowała. Żeby mi nie kolidowała, nie? W sumie tu jest dobrze, przy wjeździe, wyjeździe, nie? Zrobić jeszcze jedną stację, dobra. trzydzieści trzy tysiące ona kosztuje. I dać jeszcze podnośnik, ale nie duży, tylko dać podnośnik mały. Dobra, i dać może jeszcze duży. Wejdzie tu duży? Nie. Um, kuźwa, mogłem zrobić duży tutaj. Chociaż nie wiem, czy by mi wszedł, bo on jest jednak faktycznie naprawdę długi. Jest opcja, żeby mi nie wszedł niestety. Um, albo dać y, drugi podnośnik mały, nie? O. Wyposażyć go jeszcze. Jeszcze go wyposażyć. W co my tutaj możemy wyposażyć te podnośniki w jakąś szafeczkę? O.
Mapka będzie nowa, poszerzona i bardzo dobrze, bo było badanie nowej mapy. Także chwilę poczekajmy już. Tam się musi chwilę pościągać z internetu. O, już jest ok. I teraz tak, szafka tu będzie sobie stała. Wiadomo, jakieś krzesełko dla odpoczynku. E, trzeba będzie, wiecie co, drzwi tutaj wstawić. Tu będzie trzeba, nie, trzeba będzie jeszcze przebudować te szafki. Czyli tą halę trzeba będzie tutaj doprecyzować. Aj, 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 nie, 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 nie. Nie, dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłem. Tak, zrobimy właśnie. O, coś takiego. Tu będą drzwi przejściowe. Tu będą drzwi do warsztatów. Spoko. Tu będzie tablica narzędziowa sobie stała. Roleta. Roleta mi jest niepotrzebna. Wyważarka jakaś do kół. Jak ja tam z kasą stoję? Nie, no jest ok. Wyważarka do kół, wózek narzędziowy będzie sobie stał. O, żeby to wyglądało na warsztat jakiś, nie? Myślę, że teraz będzie chyba ładnie. Jakiś tam kosz na śmieci, wiadomo. No, teraz troszkę to wygląda, słuchajcie, jak... O, właśnie, oni są krzesełek. Krzesełek, więc damy... Więc damy te krzesła, niech sobie tutaj też posiedzą pracownicy. Tutaj chyba nie dałem krzesełek w ogóle. Aby się jakieś przydało, kuźwa, tutaj. Dobra, ze trzy krzesełka. No to już strefa serwisowa została powiększona. Teraz tak, hala, centrum obsługi. Centrum obsługi to, to niekoniecznie. Kuchnia, łazienka, magazyn, break room, biuro. To jest chyba korytarz, mi się wydaje. To jest chyba korytarz, co? Nie, to nie jest korytarz, kuźwa. Dobra, trzeba to skasować niestety. Ale coś się to nie chce kasować. Czemu się nie chce kasować? Nie wiem. Dobra, popracujemy za chwilę nad tym, bo ja muszę zobaczyć statystyki floty moich autobusów, a przede wszystkim autobusów zepsutych i zlecić im naprawę, bo niestety automatycznie się to nie dzieje. Jak widzicie, trzeba to wszystko zlecić. Jest troszkę tej roboty takiej papierkowej, na zasadzie wskazania, co jest do naprawy. Ale zobaczcie, że mam różnego rodzaju ten tabor. Są tabory pojedyncze, ale też mam sporo taboru podwójnego, nie? Tutaj opony też już wymienimy. Później trzeba będzie coś pozamawiać, bo stany magazynowe. Magazyn mam całkiem spory, więc myślę, że nie trzeba. Aż pięć stron napraw autobusów jest, bardzo dużo. Olej do wymiany. No zawsze coś kuźwa, coś, coś ich boli te autobusy. Jak nie serwisowo, to się coś zepsuło. I z-, i zobaczcie, jest pięć stron zleceń. Co prawda, może nie robię tego co każdy odcinek, ale myślę, że tak co drugi to trzeba na pewno, na pewno zajrzeć, bo tych, tych napraw jest e, sporo. Klocki. I jeszcze ostatnia strona. Nie, to jest czwarta, czwarta. To już jest zlecone. To chyba wszystko pojechało, tak? Zaraz zobaczymy, czy nowe warsztaty yy, pracują. Moment, moment. Jak my mamy... O, tak. Dobra, są, zobaczcie. Zobaczcie, jak warsztaty pracują. Wydaje mi się, że trzeba będzie zatrudnić jeszcze jednego pracownika, jednego mechanika, bo będzie mało. I autobusy są już na podnośnikach i są, e, są serwisowane. Tutaj też mam jeden mały, jeden duży. Nie, dwa chyba duże, co? Chyba dwa, tak mi się wydaje. No i tych z, i są najważniejsze, że są blisko tutaj wszystkich tych stref, które są potrzebne. A magazyn, ja sobie strefę magazynową, to ja jeszcze sobie ją przesunę, bo tutaj jest taka opcja, żeby sobie to wydłużyć. O, i tu będzie jeszcze strefa magazynowa z drzwiami na warsztat. Także tutaj te ce- całe centrum jest całkiem, całkiem duże. Yy, zbieramy pieniążki, będą potrzebne do zakupu nowego taboru dla zajezdni Ostrobramska. Nowa stacja benzynowa, czy ją dobrze położyłem? Pewnie źle. Czy ma to znaczenie większe? No nie. Tutaj też mam zajezdnię. Przepraszam, nie zajezdnię. Tutaj mam też stację benzynową. I przy wjeździe też jest yy, stacja benzynowa. Także prawie z każdej strony rozbudowujemy jeszcze dzisiaj od razu za pamięci. O, pojazdy elektryczne do zbadania są. Robimy. Coś się tu zaktualizowało. I pojedyncze też.
O, lecę w dół. Oj, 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 a co tu się dzieje? Jakoś tak dziwnie. Słuchajcie, dziwnie te badania, coś nie mogę przesunąć w ogóle. E, rozbuduj siedzibę firmy, siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ok, i mapki są rozbudowane na z osiem z dziesięciu. Czyli jeszcze chwilę i będę już maksymalnie. Co my tutaj mamy? Jest zestresowany, trzeba mu stawkę podnieść do satysfakcjonującej. Co pięć minut w godzinach szczytu. Ojojoj. Będzie potrzeba autobusów i teraz co będzie można, to, to, kupuj, to kup, kupuję, ale z przegubowych, z przegubowych. sto trzydzieści, sto czterdzieści, ten jest w strasznym stanie technicznym. Tu spróbujemy coś ponegocjować. Dobra, jeden autobus się udało kupić. Zbieram kasę na następne. Dobrze by było go widzieć. O, jest, jest. Jest. Także do naprawy nie ma nic kompletnie. Jest do wyposażenia. Jest do posprzątania. Jest do polakierowania. Także jeden już z autobusów mam, bo trzeba będzie dodatkowe autobusy wrzucać na linię od niedzieli i poniedziałku. Czekam, będzie się działo. Będzie się działo w tych kolejnych dniach. Dzisiaj jeszcze taki serwisowy tu odcinek będzie. Liceum ogólnokształcące. Wiecie co, nie opłaci, nie opłaci mi się w ogóle. Nie, takie rzeczy to mnie w ogóle nie interesują, bo jest więcej zachodu, tworzenia linii, a później i tak, i tak z tego nie zarobisz. Lakiernia mi wystarczy jedna. Ja i tak większość autobusów mam już pokolorowanych w malowaniach. O, proszę bardzo. Rozbudowuje się yy, już ostatni plac mojej wielkiej, największej zajezdni. I bardzo ładnie. Wyjazd jest gdzieś tutaj, tak? Wyjazd jest z tej strony i z tej. Także dwa wyjazdy mamy. Trzeba będzie się zastanowić, a co tu się wydarzyło? Gra się zatrzymała. Po prostu. Okej. To lecimy jeszcze dalej. Jest i lakiernia. Czy my mamy tu malowanko? Mamy. To białe mi się bardziej chyba podoba. Także autobus już jest polakierowany. Szukamy, co by tu jeszcze można było kupić. Jest Ikarus, ale on jest w strasznym stanie technicznym. Zobaczymy z pojedynczych, co tam jeszcze jest. Jest Urbino dwanaście, dziewięćdziesiąt osiem pasażerów. Spróbujemy kupić. A akurat się nie udało.
Też się nie udało kupić. Dwa Volva chyba są. O, tutaj się udało kupić. Dobra. Wolałbym przegubowe, powiem szczerze. Chyba zaakceptował. Dobra, tutaj już nie mam siana. Gdzie są te nowe autobusy? Trzeba zobaczyć, co tu jest do naprawy. Router opony. Dzwoni Alan Kucharski. Co tam chcesz? No dobra, idź na, idź na urlopik. Uzupełnimy. trzydzieści sześć tysięcy. Dobra, lecę dalej. Gdzie są te nowe autobusy? Trzeba je namierzyć. Ogarnęliśmy. Zobaczcie, ile szefu ma, ile szef ma roboty, nie? Naprawdę. I plus jeszcze ogarnianie tego wszystkiego. Do sprzątania. On jest w dobrym stanie technicznym. Na pewno jest do ulepszenia. Jest też do polakierowania. Ja muszę wyczaić, gdzie są te autobusy, które zakupiłem. A troszkę ich kupiłem. Przynajmniej tak mi się wydawało. O, proszę bardzo. Opony, klocki, olej. Czyli serwisówka, sprzątanie, wyposażanie. To już mam dwa. Wydaje mi się, że ja kupiłem chyba ze trzy takie autobusy. Ale ja ich nie widzę. I jak coś, to później do lakierni. Bo większość tych autobusów lakierki ma na swoje pojazdy. Dobra. I teraz tak. Kontrakty na internet, taryfy elektryczne są podpisane. Przechodzimy na zajezdnię Ursynowa. Tu my też można było coś może kupić. Jakiś używany. Mercedes. Nie dał mi szans. No nie dał mi szans. Zajezdnia. Dobra. Kup autobus. Kup autobus używany, przegubowy Mercedesa. Jest. Jeden z autobusów udało się kupić. Dobra, który to będzie? To jest ten. Oj, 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 ależ w słabym stanie technicznym jesteś, ale poradzimy my sobie z tym. No i niestety, o, ten będzie miał lakier, więc temu lakier wrzucimy. Dobra, już jest. Patrzę, czy coś jeszcze tutaj wybrakowane, ale chyba nie. Wszystko jest w kolorze. Wszystko jest w kolorze. Ten jest jakiś w słabym stanie technicznym. Żeby było go naprawić.
Większość chyba jest w miarę ok. Dobra, przechodzę na zajezdnię Marymont. Mam sto siedemdziesiąt tysięcy, może coś się uda kupić. Eee, może takiego przegubka. Odrzucił. X N-a to ja nie chcę. A może tego, on jest w całkiem fajnym stanie. O, tutaj będzie jeden autobus. No, on jest w dobrym stanie technicznym, to tylko lakier mu potrzebny. Dobra, mamy już lakierka. Tutaj też będzie lakierek potrzebny. No, dzisiaj jest sporo roboty, ale to wszystko trzeba ogarnąć. Niestety te Mercedesy, ja nie mogę znaleźć malowań do nich. Jak znajdziecie, to napiszcie, że są takie malowania na Steamie, na warsztacie. Dobra, i jak coś mi jeszcze zostanie, jak mi coś jeszcze zostanie pieniążków, to wtedy na Ostrobramską jakieś zakupy będą. Przejdę sobie, chociaż z pierwszy autobus fajnie by było kupić. I tutaj jest taki Mercedesik w takim stanie. Zaproponujemy sto pięćdziesiąt. O, i pierwszy autobus udało się kupić na, na Ostrobramską. Natomiast trzeba by było wyposażyć go we wszystkie systemy potrzebne w firmie. Dobra, niech on się tutaj montuje. Pierwszy autobus, dobra. Pierwszy autobus na Ostrobramskiej. Przygotowania pod nowe linie. Myślę, że tak pięć do sześciu autobusów trzeba mieć na jedną linię, żeby sobie jeździły i odbierały tych pasażerów. Więc y, zbieram na pierwszą nową linię na Ostrobramską i przygotowuję się do niedzieli i poniedziałku, bo myślę, że będzie się działo. Tutaj mam, muszę jeszcze ograniczyć liczbę odwołanych zmian. No zobaczymy, czy to się uda zrobić. Raczej wątpię. Ale już powiem wam, że siatka połączeń wygląda fajnie. Ale są oczywiście jeszcze dziury na mapie, które myślę, że na spokojnie uda się, uda się załatać. Dobra, to w takim razie jeszcze tutaj lakier położymy. Z reklamą, ten będzie bez reklamy. Zwykły standard. Jeszcze nie zatrudniam tutaj kierowców, nie ma sensu.
Ale jak się coś uda kupić jeszcze z używanych, no to, no to czemu nie? Czemu nie? Ten jest w dobrym stanie technicznym, Mercedes. Jakbym go kupił tak za sto czterdzieści tysięcy, jest. Drugi autobus udało się wyrwać. No tutaj by się przydało olej i klocki wywalić za dwieście dwadzieścia pięć złotych. I tutaj będzie piętnaście tysięcy wyposażenie go. No i lakieru do tego mer-, merśka, meśka nie ma. Eee, on by był do umycia jeszcze za sto siedemdziesiąt pięć złotych. No, także mamy już dwa autobusy na Ostrobramskiej, dobra. Myślę, że w przyszłym odcinku zobaczymy, jak się będzie rozwijała sytuacja. Czy pozwoli mi odcinek następny w związku z natłokiem i świętem miasta, czy mi pozwoli na budowanie linii, czy będę musiał się zająć organizacją i przewozem pasażerów po mieście stołecznym Warszawa, czy też nie. Bo może być tak, że będzie grubo, trzeba będzie co chwilę wstawiać nowe autobusy na już istniejące linie. No i to mi nie pozwoli wtedy niestety budować nowej. Dobra, ja już się nie wyrobię, na pewno już się nie wyrobię z nowym autobusem, ale dobra. Yy, chyba trzy czy cztery autobusy weszły na, na zajezdnię główną. Tam już mam sto trzydzieści pięć autobusy. Udało się yy, dorzucić dwa krótkie stanowiska napraw yy, autobusów, aczkolwiek yy, o, już się proszę o nową linię od drugiej do jedenastej. Dobra, damy Volvo. Zlikwidowałem stanowiska. Trzeba będzie te stanowiska gdzieś dobudować, bo jest troszkę, bo jest troszkę mało. Dobra, i niestety na minusie przekroczony czas północy. Raport finansowy dziewięćset tysięcy za sobotę. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w niedzielę, skoro jest święto miasta. Ale to już w następnym odcinku. A dzisiaj z warsztatu żegnamy się. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Zgłaszajcie się na kierowców i piszcie, co, jakie linie puścić z Ostrobramskiej. Do usłyszenia za tydzień. Kolejny odcinek. Cześć!